Siemanko, tu Fifer. Dzisiaj sobie trochę pomówimy o hulajnodze, bo ja skaczę na hulajnodze i na B M X-ie. Na razie na B M X-ie przebiłem tętkę, więc nie pokażę. Teraz będzie hulajnoga. Po pierwsze, moja hulajnoga to jest, może tak będzie dobrze, jak pokażę, to jest J D Book, który ma przerobioną kierownicę odwróconą. Blat jest J D Booka. Kółka też z J D Booka. Papier. Papier jest z takiej firmy, którą zaraz wam pokażę, bo mam jeszcze kawałek. Papier jest naprawdę dobry. To jest, czy będzie widać, moja twarz była. Jest, jest up. Coś takiego, więc muszę sobie kupić, bo bardzo dobry. Ym, no i w ogóle tak to się miałam pokazać. Sobie ostatnio jeździłem trochę. Moje kółeczko trochę się popsuło. Łożyska musiałem przełożyć, bo z tym zabawy było i w ogóle. No ale nic, umiem. Nareszcie się nauczyłem bara. jeden osiem z takim długim fejki, prawie trzy sześć. I takie ten, tyle jeszcze nie kleję, ale już prawie na jedno mi wychodzi. Więc do zobaczenia, cześć i pa.